W tym filmie podjąłem się przeżycia 24 godzin na trybie Earth SMP. Tryb ten to odwzorowanie prawdziwej mapy świata w świecie gry Minecrafta. Jednakże moim utrudnieniem będzie mapa, która aktualizuje się na bieżąco, pokazując dokładne koordynaty graczy. Nie było to najłatwiejsze wyzwanie, a o reszcie dowiecie się, oglądając ten materiał do końca. Dobrze, a więc standardowo zaczynamy na spawnie. Słuchajcie, spawn jest położony w Polsce, bo to już sprawdziłem na stronce. I moim takim planem będzie dostać się przez ocean do Ameryki w okolice Amazonki. Mam nadzieję, że to jest Amazonka i że nie popełniłem jakiegoś błędu na filmie, ponieważ tu widzę bardzo dużą ilość drzew, no i po prostu będziemy mogli wziąć pracę drwala i troszeczkę może zarobić na ścinaniu drzew, a przy okazji pozyskać cenny surowiec do budowy państwa, no i do budowy jakiegoś ekwipunku. Myślałem jeszcze o prerii, ale chyba nie ma za dużo surowców, tak mi się wydaje. Albo właśnie może nas to zmylić i może tam być całkiem dużo surowców przez to, że ludzie tam nie chodzą. Bo jak sami dobrze widzicie, na terenie Europy jest bardzo dużo osób. Zamieniamy ekwipunek, najadamy się do syta i lecimy znaleźć swoją pierwszą lokalizację, która po prostu umożliwi nam przejście do Ameryki. Na początku wpisałem /kod TikTok, aby odebrać darmową rangę na 24 godziny i odebrać z niej zawartość kita. A w środku znajdował się set 1-3, dwa złote jabłka, miecz z sharpnessem oraz toolsy 2-3. Ogólnie jest to bardzo fajny ekwipunek na start i polecam odebrać go każdej nowej osobie. Jednak należy pamiętać, że rangę można odebrać tylko raz na edycję i można ją pozyskać na tylko jednym trybie, więc zastanówcie się dobrze i napiszcie w komentarzu, na jakim trybie odbierzecie rangę. Później postanowiłem tepać się w losowe kordy z nadzieją, że znajdę się gdzieś blisko wyznaczonego celu. Ja już znajduję się na mapie, już widzę, że do naszej Amazonki mamy bardzo niewiele kratek, ponieważ mamy 1600 bloków. Na tej mapie generalnie pokazywani są wszyscy gracze dokładnie z ich lokalizacją, także będzie bardzo duży problem, dlatego ja się śpieszę, żeby po prostu jak najszybciej przejść niezauważonym do tej Ameryki, ponieważ w Amazonce naprawdę są tylko dwie osoby. Ale zanim to zrobiłem, odebrałem jeszcze darmowe klucze pod komendą daily. A co mi z nich dropnęło? Przekonajcie się sami. 16 sztabek złota, 15 leveli oraz mięsko. I mamy, słuchajcie, pierwszy pojazd, czego mogę zabrać, bo jak możecie nie wiedzieć, na tym trybie są różne pojazdy, maszyny, samoloty i tak dalej. Dołączyliśmy, widzowie, pod jakieś dziwne zabudowania, typu to jest chyba lava cast, ale tu ktoś próbował tworzyć chyba swój zamek. Niestety to jest kuboid, więc się tu nie wkradniemy. Co tu są za budowania jakieś dziwne? Ej, co jest grane? Nie mam pojęcia. To wygląda jak jakiś grinder, ale z wełny? To chyba nie jest najmocniejszy budulec. Tu jest państwo normalnie. To jest rozwalone państwo. Jakieś samochody, jakieś... A to co to jest? To jest jakaś elektrownia chyba była. To jest jakiś reaktor? Co jest? Jakie tu grube rzeczy się działy. Ja nie mogę. Tu jest nawet jakiś traktor, czy jakiś kład? Nie, to jednak traktor. Nowe zaproszenie. Klan Essa zaprasza cię? Kto jest właścicielem tego klanu? Totalnie nie mam pojęcia, kto mnie teraz zaprosił, ale wiecie co? Na razie chyba odpuszczę. Ja dojdę na tą Amazonkę, po prostu do nich się tepnę. Jesteśmy powoli w naszej Amazonce, zostało mi 300 kratek, także ja ustawiam tutaj set homa, idę na spawna i tepam się do nich. Przyjmujemy ich zaproszenie, to zaproszenie po prostu minęło. Miejmy nadzieję, że zaproszą nas jeszcze raz, albo sami się zgłośmy. Niestety Z klanu wyszło nici. W tajdze przed chwilą była trójka osób. Tu jest trójka osób, które dołączyły do klanu i oni są w górach, także chyba tajga jest póki co bezpieczna. Po moich obserwacjach wynika z tego, że tutaj naprawdę nikt nie chodzi, więc myślę, że będę dążył do przejścia na tę część mapy. Czemu po prostu nie? A zatem tak jak postanowiłem, wyruszyłem na wyprawę. Jednak po drodze spotkałem dziwną budowlę, a chwilę później dostałem bardzo dziwną propozycję. Jednak jak się później okazało, totalnie zmieniła ona bieg mojej gry. Biegam sobie po tajdze. Tak myślę, że skoro i tak chodzimy, to możemy wpisać sobie ukośnik praca i zobaczyć sobie, jakie mamy pracę. Mamy właśnie wędrowca. Dołączyłeś do pracy wędrownika. Będziemy chyba dostawać punkty za bieganie. Mamy problem, bo wszedłem gdzieś i nie potrafię stąd wyjść, a tu jest kuboid. Chociaż, czekaj, czy ja jestem mądry? No oczywiście, że jestem mądry. Ej, co tutaj jest zbudowane? Ej, co to jest za czołg? To jest jakiś dom i nie mogę tego zebrać, to jest na terenie czyjegoś państwa, ale no poczekalnia na NFZ, ty, normalnie tak o. Ktoś chce się do mnie tepać, chcę koledze pomóc. Czy ja cię znam? Ja go totalnie nie kojarzę, przynajmniej po niku. Nie, PLS. To czemu on chce, stary, się do mnie tepać? Czemu chce się do mnie tepać? Dam ci 10 koła, stary, ja nie potrzebuję twoich pieniędzy, ja wolę życie niż 10 tysięcy. Ej, dobra, nie wiem, widzowie, totalnie, totalnie zwariowana akcja jakaś. Ej, on spami, żebym go tepnął! Co jest? To idź na działkę, dam ci 10 tysięcy. Nie mam! Ja nie mam zrobionej działki jeszcze. To był teren gracza Mr. Krycha, a jak chcecie zobaczyć zdjęcie z Mr. Krychą, na Instagrama możecie wbijać, polubić, bo zdjęcie robi mega wrażenie. Ja nie zabiję szybko, please. Ej, dobra, robimy coś takiego. Ustawiamy tu homa, idziemy na spawna i go tepamy. Tepaj się. Jestem za cienki bolec, żeby go tepnąć, bo nie zabiję go, bo nawet nie umiem się klepać. Tam gdzie byłeś, miałeś mnie tepnąć. Ej, dobra, ale on jest jakiś niemiły w ogóle, nie będę mu pomagał. Został zabity przez Ity z Nikoś. To jest ten, który do mnie pisał przed chwilą. Ej, on zabija gra. O Jezu, jak ja dobrze, że ja się tutaj nie tepłem. Ale widzowie, jednak szczęście mam, jednak nos mi podpowiadał, żeby go nie tepać. Okej, i dotarliśmy do naszego celu podróży, także udajemy się na tą pustynię. Wow, wykopałem 100 dolarków, ścinając jedną palmę, więc wespniemy się na drugą. Nie, czekaj, to nie jest palma. Co to jest za drzewo? Drzewo dżunglowe po prostu, no to się chyba nie nazywa. Cały czas obserwuję mapę na drugim monitorze i patrzę, tak tutaj nikt do mnie nie idzie, więc jak tylko ktoś by do mnie tutaj szedł, od razu spierniczam. Ej, widzowie, o co chodzi? Teraz dopiero zobaczyłem, że mam 10 tysięcy. Dobra, więc następny cel podróży nasz został wyznaczony. Skoro musimy i tak tyle iść, to zwolnimy się z tej pracy drwala, pójdziemy normalnie do pracy wędrowca. Ten gracz, których wszystkich tepa i zabija, jest niedaleko mnie, także muszę się pośpieszyć i uciec przed nim stąd jak najszybciej. To, co mówiłem, góry. Nikoś zabił kolejną ofiarę i widzę, że jest ich tam dwóch, a nawet trzech, także chciałem się tepnąć do niego i po prostu go ukarać, ale widzę, że to niemożliwe. Kupuję 4 książki Protection, kupuję Sharpness piątkę i Feather Fallinga czwórkę, no i kupię jeszcze 6 sztabek nederytu. Dzięki pieniądzom, które dostałem od tamtego gracza, mogłem ulepszyć swój ekwipunek i wznieść rozgrywkę na zupełnie nowy poziom. A więc tak jak widzicie, moi drodzy, mam porządny ekwipunek, dodatkowo wykopałem masę węgla, którego zaraz sprzedam i zarobię sobie dodatkowe dolarki. Kupiłem parę potionek i jestem tak naprawdę przygotowany na jakąś większą bitkę, także spróbuję sobie kogoś namierzyć i spróbuję się z nim zmierzyć.
Wyjdzie mi? Oczywiście, że mi wyjdzie. Widzę, że zbliżam się do jakiegoś gracza. Zobaczymy, czy będzie chciał się z nami bić, czy po prostu ucieknie. Jej! Wygrałem 200 dolarków w rzucie monetą. Tutaj mamy jakiegoś gracza na platformie i spróbuję do niego podpłynąć, żeby zobaczyć ewentualnie, jaki on ma set i ewentualnie się z nim pobić. Chyba że jest na swojej działce, no to wtedy lipa. Tak, tu jest jego działka. Ale dobra, podejdę. Tu jest, patrzcie, tu jest. Okej, dobra, on ubiera netherite'owy set, on włącza bicie, on włącza PvP, widzowie. On włącza PvP, dobra, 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 bijemy się z nim. Ty, bo on zaraz tu kolegów tepnie. Dobra, to ja uciekam stąd. O nie, straciłem łódkę, wpłynąłem na czyjś teren. No to super. Znalazłem jakiś mur i z tego, co widzę, to nie jest mur zbudowany przez gracza, bo on idzie przez większą część mapy. Czy jest możliwość, żeby to był mur na granicy z Meksykiem? Serio, bo ja się za bardzo nie znam na geografii i gdyby ktoś mi mógł powiedzieć, co się tu odbywa, że to jest właśnie taki mur, to byłbym mega, mega wdzięczny. Po dłuższym czasie stwierdziłem, że pogoń za graczami bez elytry ani pojazdów nie ma najmniejszego sensu, ponieważ każdy, obserwując mapę, mógł przewidzieć atak wroga. Postanowiłem więc zrobić pułapkę, jednak nie chciałem robić tego jak każdy, więc opracowałem szczegółową strategię, w której kluczową rolę pełniła właśnie mapa. Bez namysłu od razu zabrałem się do budowy. Postanowiłem stworzyć jeszcze fejkowy kuboid, tak aby ludzie myśleli, że naprawdę chcę zawrzeć z nimi sojusz. Patrz, jak to wygląda. Tu jest zrobiony fejkowy kuboid, tu jest jakiś domek udawany zrobiony. Jeżeli ktoś się na to nabierze, to naprawdę nie wierzę w ludzi. Pora zaprezentować, jak ta pułapka ma działać. Tutaj, jak widzicie, jest fejkowy kuboid, z którego będę pisał do graczy, żeby się do mnie po prostu tepnęli. No i jeżeli się już do mnie tepną, to szybciutko biorę home góra, przenosi nas to na pułapkę. Tutaj klikamy siup, a czemu to nie otwiera tej klapy? Halo. Dobra, ten guzik będzie aktywował tą klapę. Tutaj będę szybko blokował ludzi. Gdyby coś mi tutaj nie pykło i gracz jakimś cudem by się wydostał z tej klatki, to szybciutko lecę sobie tutaj, skaczę sobie tam, łapię się łódki, zjeżdżam na dół i wytepuję na jakiegoś kuboida i jestem teoretycznie bezpieczny. Nie pokazałem wam jeszcze jednego kuboida, tylko kurde, nie wiem, co tutaj się będzie działo, bo tutaj lawy stawiałem. Idealnie, patrz, jak postawiłem kuboida. Znaczy, Nie kuboida, tylko home'a zrobiłem. No i generalnie gracze mają spadać tutaj. Na dole są przyciski oraz półpłytki, przez które nie będą mogli zrobić waterka. Mam nadzieję, że będą ginąć. Tutaj po części jeszcze wylałem lawę. W końcu się poddałem. To wylewanie lawy jest tak oporne. Lecimy z pierwszą osobą, że idziemy na home. W sumie stwierdziłem, że na razie spróbuję bez tego fejkowego kuboida, no bo po prostu jeżeli ludzie będą widzieli, że mogą mnie zabić, to chętnie się chyba będą do mnie tepali. Napiszę, kto chce sobie TPA, ubiorę sobie w sumie połowę seta, żeby widzieli, że no coś po prostu mam i to nie jest scam, żeby wyglądać jak najbardziej taki gracz, który jest nieświadomy. Może ludzie będą się chętniej tepali, jeżeli zobaczą mnie w pobliżu kuboida. Chyba się nikt nie tepnie. TPA, szukam soja do klanu. To są takie sus wiadomości, takie skamerskie. Też bardzo mało graczy jest, więc większość osób już chyba ogarnia, no bo jest też bardzo późno, dlatego będzie mi na pewno trudniej. Może napiszemy mniej sus wiadomość, szukam ludzi do klanu po prostu. O, jakiś Filip chce soja. Dobra, zapytam go, czy chce po prostu sojusz z moim klanem. No okej, dobra, napisał okej. To tepnij się. Ja sobie będę tutaj biegał koło tego fejkowego kuboida. On zbiera kolegów. MSG Krycha. Dobra, zapytam go, ile itemów potrzebuje. Może uda się nam Krychę tepnąć. Filip się tepa, dobra, idziemy. Home, góra, dobra, szybko, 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 szybko. TP, accept. No nie, no nie, no nie, czemu go nie mogę bić? No nie, czekaj. Home baza. Zaliczyło mi killa. Ej, rozsypał się chłop. Tu się rozsypał, dobra, mam jakiś diamentowy miecz. Dobra, ej, nie jest źle. Dobra, kolejny jest. Chcesz klanu może? Mi się wydaje, że przez to, że piszę na MSG, przynajmniej to jestem bardziej wiarygodny. Chociaż może niekoniecznie. Żartuję, że ktoś ma Ej, faktycznie ja tu nie mam kuboida, żeby mi ktoś tej pułapki nie zamknął. Ej, tepa się. Ej, TP accept, dobra. To ktoś się do mnie tepnął. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, odda killa, oddał ziomek killa, dziękuję ci stary, dzięki ci stary. A, nic nie miał. Alancio, może tego Alancia bym tepnął. Chyba z nim pójdziemy po prostu na Discorda. Ej, dobra, a gdybyśmy tego Pawla zabili? On nie ma klanu. MSG Paweł. Zagadam go jakoś, dlaczego go hancał, później zaproponuję mu TPA. Ej, on może być dobry, bo on ma jakąś rangę. Mógłbym go w sumie sklepać i dostałbym 10 tysięcy. Zdałem sobie sprawę, że ja jestem na mapie, na tej swojej bazie cały czas jestem na mapie widoczny. Pójdę pod swojego fejkowego kuboida. Kurde, on chyba nie jest chętny, ale może Krycha się albo wiecie co, mam pomysł. Tylko muszę pójść na rynek. Zapytam go, czy on szuka free itemów, może akurat się zgodzi tepnąć. Ma ktoś do sprzedania perły? Dobra, szybka zmiana taktyki. Lecę do Netheru. Chyba że Nether jest zamknięty. Okej. No to już sobie pofarmiłem Endermany. Ja to skoro... Dobra, nie, ja muszę zdobyć te perły. Dobra, wracam już. Mam nadzieję, że tam to szkło jeszcze dalej jest. Dobra, mam już to, co chciałem, krystale, mam cały ekwipunek przygotowany do bicia się. Mam perełki. Szukamy ofiary, do której mógłbym się po prostu tepnąć. TPA, siema, jestem Jacob. On chyba mnie niestety nie tepnie. No, zapytam, czy chciałby w ogóle do klanu. Bo może on nie chce, może on nie szuka. On awczy, bo on tu ma farmę. Ej, ale jakbym... Nie będę widzowie bił awków. Tak, to jest chyba kolejny awk. Dlaczego mi się same awki trafiają? Ej, dlaczego mi się tutaj gracze nie ruszają w ogóle? Dobra, ruszają się. Po prostu niektórzy mają awka. Jakbym się do Feniksa tepnął. Wszystkie dotychczasowe taktyki zawodziły, a ja miałem coraz mniej czasu. Musiałem coś szybko wykombinować. Do kogo mogę TPA? Mnie pyta, jakie mam itemy i patrząc po...
On wraca na swojego kuboida, czyli chyba będzie chciał mnie tepnąć. Napiszę mu enchantowane. Czy będzie chciał zaryzykować, czy nie będzie chciał zaryzykować? Tepniesz? Nie, łe. Ja się chyba do niego przejdę. Nie no, bić awka to tak niehonorowo. Ktoś tu jest, ktoś tu jest, ktoś tu jest. O matko, o matko, matko, ktoś tu jest. Siema, nie bij mnie ziomek. Pokojowo, on się będzie chciał bić? On chce 1v1. O kurde. Ma koksa, on mi pokazał koksa, ja nie mam koksa. Plus on ma Elkę. W międzyczasie napisał do mnie gracz, którego prosiłem wcześniej o tepnięcie, z prośbą, abym pod żadnym pozorem nie teamował się z osobą, którą teraz rozmawiam, ponieważ chcę coś zrobić. Zabrzmiało to tajemniczo i dość groźnie, ale o co mu chodziło, zobaczcie sami. On mi rzuca strengthy! Mam słabe ity. O nie! Co jest grane? Dobra, dobra, kurde, nie no, ziomek chce mnie... Dobra, dobra, ziomek chce mnie bić. Elo, no co jest grane? Wyrzuć stąd tą perłę, wycykaj, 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 wycykaj. Dobra. Ej, co jest? RTP. Uciekł! Ja pierdzielę. Dawaj 1v1. Hopie, ja mam słabsze ity, ja mam słabszy mózg. Ty masz koksy, ja nie mam koksów. Przypominam, ja mam tylko set prot 2. Jeżeli widzicie tu prot 4, to zostawcie łapkę w górę i wtedy będzie prot 2. Ej, a jakbym tepnął go na tą swoją pułapkę? Ej, dobra, tepam go na pułapkę, co wy na to? Ej, ja idę do tego ziomka. Ej, ja idę do tego ziomka. Jak się później okazało, to był spory błąd. Tu jest ziomek, tu jest ziomek, tu jest ziomek. Ja nie mogę. Ej, on potuje. Dobra, spylam stąd, Jezu, jak on tak będzie spamił tą swoją kuszą śmieszną, ja pierniczę. Dobra, tu jest teren jakiegoś ziomka. Dobra, tu można walczyć. Super, nie, ale jak gościu będzie tak... Nie, jak on na knoka będzie grał. Nie, jak on na knoka gra, to... Dobra, niech mnie od knoka, niech mnie od knoka, dobra. No. Dobra, nokaj mnie, dobra, nokaj mnie, nokaj mnie sobie, nokaj mnie. Wiem, co zrobię, dobra. Dobra, dostał poisona. Dobra, owalę refilka. Kurde, też dostałem. Gdzie on jest? On tu gdzieś jest, widzę go, dobra, tu jest. Dobra, tu jest. O matko.
Koksa owalił. Dobra, uciekam mu. Koksa owalił, dobra. Tepaj mnie, tepaj mnie, tepaj mnie, tepaj. Nie no, druga perła mnie nie tepła, skam. Dobra. I on se tu może mnie. No. Fajnie się bawisz. Ej, albo poczekam, aż mu ten koks minie, no po prostu, no. Ej, dobra, albo zawołam tego typka, co chciał ze mną 1v1. MSG Piotrogryf. Pomożesz w PvP? Ej, on uciekł? Ej, chłop zlogał, kurde no. Chciałem się z nim bić, tylko chciałem się dobrać tak jakby, nie? On powiedział, że mnie nie tepnie, później jak się dowiedział, że mam słabego seta, przygotował sobie itemy i pisał, żebym nie brał z nim soja w ogóle, to jest... Ja nie mogę, dobra. Wbijajcie na serwer craftcube.pl, na tryb earth, SMP i na inne tryby. Nie chce mi się już tutaj grać. Ajajajajaj, jak ja nie lubię takich ludzi.